Mm, mm, dobra, wszystko działa. Witam. Dziś lupujemy killera na pięć genów. Ewentualnie lupujemy gena na pięć killerów. To wszystko się okaże. To jest w sumie taki stream testowy, totalnie testowy, bo poustawiałem tutaj rzeczy i będę próbował, czy to w ogóle zadziała wszystko tak, jak myślę. Czy jednak się rozczaruję i nie będzie działało tak, jak myślę. Ale wierzmy, że będzie działało. Ech, nie, już i tak nie zdążę zobaczyć, jaki mam build, ale pewnie to co zawsze, chociaż w sumie zmieniałem, więc chyba teraz mam to z dziadkiem, dziadkiem, dziadersem. Mm, ja wziąłem Zynx, co byśmy byli w razie co zabezpieczeni szakiem. Ja w ogóle uważam, że teraz jest jakaś drama z Hadi. Mm. Jakby wcześniej nie było. No ale że tam w ogóle dodadzą ją jakby poza konkursem, jakiegoś jej skina. Uważam, że to jest zdecydowana przesada. To jest ta mm, pielęgniarka. Nienawidzę pielęgniarki. Mm, Von Lil Peep Dark Calendra. Widziała mnie. Pewno nie widziała. Like I said. Co? To nie powinno wejść, mi się wydaje. No tak, jestem za, że no wybuchnie. Fajna jest lipka. Ja tutaj jestem tym jednym randomem, więc Ciekawe, czy ktoś mnie zdejmie. Tak jakby Dark biegła, ale dostała, więc wątpię. Hmm, chyba sobie poczekamy. Mm, mm, dobra. Dankeschön. Okej. Jak chcesz, to lecz. Tylko że jak ma Nurse Calling. No dobra, ta jest ściągnięta, miło. Ja wrócę do tego gena. No i fajnie byłoby zrobić, bo on ma brand new parts, więc zawsze to już coś mniej. Menda jest tam. Właściwie mogę sobie zamontować poduszkę. O, wow. Dobra, ja pójdę ściągnąć. Co ona robi? Na podsłuch. Okej, podniosła tamtą. Ja tu wrócę. Małpo. No dobrze. No dobrze. To zdecydowanie nie jest mój dzień. Hanging. Ale nas rozwaliła. Żeby nie powiedzieć brzydko, rozjebała nas. Dobrze, Lil Peep. Użyj swoich chemikalientów na mnie. Ale ładna jest ta bombka czerwona.
Ja sobie odpuszczę po prostu tego gena. Pójdę na innego. Każde moje pójście na tego gena kończy się śmiercią, więc... O. Zrobię tego. Nieźle mu y, łupuje, chciałem powiedzieć, lupuje ta Lola. Czy się wydawało, czy Lara wyszła z szafki? Idzie tu. Ja pójdę ściągnąć. Idź. Chodź, o, pyta po co? Chcesz leczyć? Okej. No to. Elo. Kogo tu mamy? Kolejna jakaś misja, którą robimy. Robimy. Niedaleko. Mori? Aha, no idziemy spróbować podnieść. Okej. Jakby się udało, to by było fajnie. Nie. Dobra. Jak się skupiłem, to jakoś poszło. Okej. A ja ją podniosę. Nie podniosę. Leci za mną, dobra. Uniesę tego tutaj. Zdążę to zatrzymać jeszcze. Żeby się aż tak nie zregresował. Dobra. Myślałem, że poleci za mną.
Ślepa małpa. Dobra, wyleczę cię. Możesz dać się głośniej, bo cicho jesteś. Yy, no właśnie, ja jestem w trakcie... Czekaj. Miau. O, to jestem ja. Bo jestem w trakcie testowania. Bo poustawiałem na nowo ustawienia wszystkie. Eee, ono tu przyjdzie. Eee, I poustawiałem na nowo ustawienia wszystkie. Pozmieniałem tam te bitrate'y i tak dalej. Eee, I właśnie próbuję, co działa, a co nie działa. Ona przyjdzie tutaj na tą Jenę. Mhm. Małpitronka paskudna. I próbuję, co działa, co nie działa, żeby zobaczyć. Yy... Czy ja się tym zabiłem? Nie, dobra. Żeby zobaczyć, jak, yy, jak to poustawiać, żeby na przyszłość dobrze działało. Podsłuszkę sobie walniemy. A jak sobie teraz, bo ja teraz ogólnie podgłośniłem. Siebie podgłośniłem jakby. Dałem, miałem minus tam siedemnaście chyba, a mam teraz dwadzieścia, yy, trzynaście? To jakby pięć decybelów. Sorry, musiałem się skupić. A w czym mam nie peszyć? Kobieto, gram z tobą od wielu lat. I zazwyczaj to ty umierasz pierwsza, więc patrzysz, jak inni grają. A ja i tak dosłownie tylko dwie gierki tak na prze... Dlaczego to robimy? Tak na przetestowanie, bo musimy jechać po zakupy. No dobra. Okej. <laughs> Fuck. Fuck, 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 fuck.
Dobra. Jest na niej, nie na mnie. Elegancko. O, tak się spojrzała na tą szafę. Nie, no tak to można żyć. Ja dzisiaj jeszcze w ogóle planuję live'a. E, myślę, że możemy wieczorem pograć, zrobić, ale ja y, rozpoczynam nową serię. E, będzie to seria ze Stardew Valley. No i cyk. No może sobie, sobie tak sobie tutaj zajrzę, zobaczę, co tutaj trzymają. No i co, i lepiej mnie teraz słychać, jak się podgłośniłem, czy nie? O. O proszę. Nie do tego ta skrzynka służy, ale... Tak, no to fantastycznie, że mnie słychać lepiej. Jestem very, very zadowolony, bo ogólnie jak podłączę, bo zainwestowałem w urządzenie, przechwytywarkę wideo, kartę jakąś taką i ja sobie to podłączam jakby pomiędzy Xboxem a P C-tem i monitorem i to przechwytuje jakby sygnał H D M I z Xboxa do komputera, dzięki czemu w O B S-ie wyświetla się obraz z Xboxa, bo normalnie się tak nie da. I, i dzięki temu jakby mogę streamować z Xboxa i na przykład słychać wtedy też mnie albo was na Discordzie. A e, słuchawki jakby, jak gadam z wami, ja jestem na Discordzie na komputerze. Jakby mam na komputerze dźwięk z Xboxa, przez to ja mam opóźnienie minimalne, ale mam. I to jest w ogóle mega zamieszane, bo jakby jak podłączę słuchawki pod Xboxa, to wtedy słychać was, słychać grę, ale nie słychać mnie. Nie wykrywa jakby mikrofonu. Musiałbym mieć osobno jeszcze podłączony mikrofon. O fuck, moment. Dobra. Musiałbym mieć osobno jeszcze podłączony jakby dodatkowo chyba mikrofon, yy, żeby było mnie słychać. Fajnie byłoby wiedzieć, gdzie ta punia Lil Peep robi. Tak, to jest skomplikowane, ale działa o dziwo. No dobra, no to ja zacznę robić ten po prostu. E, działa. O dziwo naprawdę działa.
Ja się tu nie mam gdzie schować. No i co? I przede wszystkim ja też słyszę, że ten dźwięk jest gorszy niż jak podpinam po prostu prosto słuchawki do Xboxa. Plus taki, że mogę grać na bezprzewodowym. Teraz. Ja myślę, że ta małpa jest w szafce. Ja się schowam. Nie, robi gena, okej. Ale za to druga małpa tu gdzieś jest u mnie. Szuka tam. Proszę, tylko nie podejdź do tych szafek. Małpidronko paskudne. Okej, tepnęła się na górę maina, dobra. Elegancko. Dobrze, że nie ma tego, że jak kopnie gen, to jest mały skill check, bo ja tego nie potrafię nigdy trafi-, trafić. Dobra, będziemy widać. I przy okazji Punianiunia von Lil Peep zobaczy, gdzie ja robię gena. Może tu przyjdzie. Coś mi mówi, żeby się schować, bo ona nie jest goniona, więc Pinda zaraz tu przyjdzie na pewno. Do środkowej, będzie bezpieczniej. Nie, dobra. Menda Lil Peepska jest goniona. Von Lil Peep. Yes, yes. <laughs> Sunny Queen. W sumie King. O nie, ona tu idzie. Małpidronko w drugą stronę. Okej, poszła w drugą. Miło. Jeśli polukuję ją jeszcze dwadzieścia sekund, to ja skończę tego gena. Mam nadzieję, że... Nie, w sumie przecież ona nie jest ranna, po co jej adrenalina. Dobra. Utnę sobie jajo. Utnę sobie jajo. Utnę sobie jajo. Utnę sobie jajo. Wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Hacz na małym! Hacz na małym. Zapomniałem o tym, hacz na małym. Fuck, jest tam. Ona tu idzie przecież. Nie wierzę. Ale przecież ona tu wróci do mnie w trzy i pół sekundy. Chowaj się. Przecież ona mnie stłamsi. No idź stąd. Dobra, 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 dobra. To jest moja szansa, to jest mój moment. No nie. Dla takich jak ona jest specjalne miejsce. Jest to chroszcze. Zobaczmy, co ta małpa miała w tym. Mhm. To mogło wiele pomóc. Okej. Okay. No cóż. I tried. Nie udało się. Co ja mogę? Ale jaką promocję? Kobieto, czy ty chcesz angażować środki, których nie posiadam? Zamówiłem dzisiaj żwirek za siedemdziesiąt dwa złote. <laughs> Żeby Baozi Elgato miał gdzie popersować sobie. No ale ten żwirek siedemdziesiąt dwa kosztuje, bo widzę tego emotka twojego, ale kwestia tego, że on starcza na